Dzień dobry. Witam w nagraniu pod tytułem Czy mogę ufać moim dzieciom w temacie jedzenia? Na pomysł tego nagrania wpadłam, kiedy jedna z moich kursantek zadała w grupie pytanie i w tym pytaniu umieściła takie zdanie: ufam mojej córce w temacie jedzenia. A ja tak sobie pomyślałam, ale czy ja ufam moim synom w temacie jedzenia? No, nie bardzo. Ale czemu im nie ufam? Bo z jednej strony mówię w różnych nagraniach o jedzeniu intuicyjnym, porównuję, że dzieci potrafią jeść intuicyjnie, jeśli chodzi o ilość, wiedzą, kiedy przerwać jedzenie, kiedy są głodne, kiedy nie są głodne. O, przecież intuicyjnie, no bo noworodki sobie to dobrze już regulują, o to jedzenie proszą, wiedzą, kiedy skończyć. I też ta intuicja sprawia, że jeśli nie ma jakichś zaburzeń, to dziecko też tak je, że tą wagę ma odpowiednią. To dlaczego ja nie ufam moim dzieciom w temacie jedzenia? Chyba słusznie nie ufam i na koniec podam Wam listę zakupów, jaką moje dzieci sobie zażyczyły, bo sobie tak pomyślałam, a sprawdzę ich. Powiedziałam, idę do sklepu, co Wam mam kupić? No i zapisałam, co mi podyktowali, więc chyba słusznie nie ufam, ale czemu tak jest? I tutaj oprę się na badaniach. Oglądałam kiedyś taki program o smakach i grupa dzieci była poddana takiemu eksperymentowi, że pokazano im jedzenie, którego one nie znały wcześniej, do degustacji. I dzieci w pierwszej kolejności intuicyjnie wybierały rzeczy słodkie, a na końcu na przykład gorzkie, tak? Czyli mamy taką intuicję. A dlaczego słodkie? Bo mózg żywi się glukozą, tak? Tym materiałem napędowym mózgu jest glukoza. Mleko matki, pokarm jest lekko słodki. W ogóle każde mleko, jak zobaczycie mleko w sklepie, to ono ma tam 4% cukru, węglowodanów, tak? Ma tą słodycz. Owoce są słodkie, warzywa są słodkie, tak? Więc nasze ciało sięga po słodkie, bo to jest energia. Słodkie węglowodany to jest energia. Czyli z jednej strony tak, a druga sprawa, też dzieci zwykle sięgają po produkty takie energetyczne, żeby sobie one rosną, ale też żeby mieć siłę, to oznacza, że też często sięgają po produkty tłuste. Na przykład dzieci, wiele dzieci, bo też nie mówię, że wszystkie, bo oczywiście odezwą się rodzice, którzy powiedzą, że mają inaczej, ale są dzieci, że jak mają obiad, to najpierw zjedzą kotleta, tak? A na przykład na końcu warzywa, żeby sobie dostarczyć tej energii, to też jest takie dosyć intuicyjne jedzenie.
Też jest tak, że nasze smaki kształtują się w ten sposób, predyspozycje smakowe, smaki, że my musimy wielokrotnie jakąś rzecz spróbować, żeby ją polubić. I gdybyśmy zostawili dzieciom dowolność, to one po prostu po spróbowaniu pewnych rzeczy nigdy więcej nie chciałyby ich jeść, bo za pierwszym razem im te rzeczy nie posmakowały. I myślę, że Wy też macie doświadczenia. Ja mówię moim dzieciom na przykład, że jak pierwszy raz zjadłam banana, to go wyplułam, albo jak pamiętam pierwszy raz zjadłam coś kokosowego, to mi bardzo nie smakowało, a teraz kokos to jest jedna z moich takich największych słabości i w ogóle ulubionych smaków i zapachów. I badania mówią, że musimy kilkakrotnie, kilkadziesiąt razy, czasem kilkaset razy spróbować jakiś produkt, żeby go polubić. Więc gdybyśmy tak dzieci zostawili same sobie, to one po prostu też wielu rzeczy by w ogóle nie jadły. Inna też sprawa, że istnieje coś takiego jak taka neofobia żywieniowa, czyli niechęć przed próbowaniem nowych produktów i też myślę, że wiecie jako rodzice, że na przykład dzieci bardzo ładnie jedzą do drugiego roku życia, w zasadzie wyrywają jedzenie z ręki, chcą wszystko próbować, a potem im się odmienia, potem nawet nie chcą jeść rzeczy, które do tej pory lubiły. I później znowu jak idą do szkoły, zaczynają się na nowe produkty otwierać. I też pewnie gdybyśmy dzieci nie zachęcały, to one by jadły jakieś takie rzeczy, do których są przyzwyczajone i to jedzenie byłoby mało urozmaicone. I kolejna taka bardzo ważna rzecz to jest to, co jest do dyspozycji teraz i czym dzieci są atakowane. Bo gdyby dzieci sobie żyły w warunkach naturalnych i jedzenie byłoby nieprzetworzone, to one by sobie jadły w dowolnej ilości słodkie owoce i warzywa i tak naprawdę tłuste, to co by jadły tłuste? No jakby rodzic przygotował pewnie mięso, które jest mało dostępne, więc też nie ma jak się utuczyć od tego mało dostępnego mięsa i jakby to by wszystko przebiegało naturalnie. Natomiast nasze dzieci są bombardowane reklamami, które są do nich kierowane. Te produkty dla dzieci są często bardziej słodkie i bardziej przetworzone niż produkty dla dorosłych i to zaburza intuicję naszych dzieci, jeśli chodzi o różne smaki. Od najmłodszych wieku dzieci mają dosładzane, na przykład kaszki są bardzo słodkie, soki dla dzieci są bardziej słodkie. Wiele po prostu produktów jest bardzo słodkich, żeby zaburzyć naszym dzieciom smak, żeby one chciały jeszcze więcej słodkiego, słodkiego i słodkiego, i chrupiącego, i tłustego, i tak dalej, i tak dalej. I jeśli te produkty dzieci spróbują, to często chcą znowu i znowu i znowu, bo one są tak skonstruowane, żeby dzieci chciały je jeść. Czasem, jak ja spróbuję produkty dla dzieci, to ja nie wiem, jak moje dzieci w ogóle to jedzą, że one nie chcą zjeść warzywa, które jest smaczne, tylko taki syf, gdzie ja naprawdę nie jestem w stanie tego przełknąć, a dałam się namówić, żeby raz spróbowały, tak? No niech raz spróbują, bo też jestem w ogóle za próbowaniem rzeczy. A okazuje się, że po tym razie im to smakuje, one chcą znowu. Więc tak bym tutaj nie do końca powiedziała, że w naszych czasach możemy całkowicie zostawić dzieciom wybór tego, co one chcą do jedzenia, bo jeśli damy im koszyk w sklepie i powiemy, no to weź sobie do tego koszyka, co chcesz, to może się zdarzyć, że wezmą to, co moje dzieci. Czyli, czytam. Poprosiły moje dzieci, aby im kupić paluszki słone, popcorn, cukierki, chipsy, lody, frytki, czekoladę, kabanosy, sok jabłkowy, pączki, nutellę i bitą śmietanę. I dlatego mi się cały czas chce śmiać, po prostu jak pisałam tą listę, mówię, aha, no dobra. Więc jak idziemy na zakupy i moje dzieci coś tam chcą takiego, to zwykle muszą się zdecydować, jak są przynajmniej ze mną, żeby wybrać jedną taką słodką rzecz, taką jedną przyjemność, że jak wybiorą, nie wiem, jakiś słodki jogurt taki, nie wiem, z jakimiś kuleczkami czy z czymś, to już nie dostaną żadnego innego słodycza, tak? No bo to już jest słodkie same w sobie, więc jakby tą jakby ilość tych produktów, no ja kontroluję. Takie rzeczy nie są na widoku w domu, nie są w zasięgu rączek dzieci, żeby sobie dzieci brały, kiedy tylko mają ochotę, no bo to też tak działa, wiadomo, że jeżeli zjedzą coś bardzo słodkiego, to podnosi ten poziom glukozy we krwi, wydzielana jest insulina, zbija poziom glukozy i one znowu coś chcą. No i poza tym bardzo łatwo się przyzwyczaić i nawet uzależnić od słodkiego smaku, więc jednak my, rodzice, moim zdaniem powinniśmy mieć na to wpływ. Oczywiście są też dzieci, które po prostu nie lubią słodkiego. Znam takie. Nie piją gazowanych, słodkich napojów, nie lubią słodyczy i to jest pewnie błogosławieństwo. Jeśli dzieci w ten sposób jedzą, to pewnie, że możemy im spokojnie pozostawić wybór w ich rękach, no bo to jest ich naturalna tendencja. Są też dzieci, które mają zaburzenia, między innymi też polegające na takiej neofobii żywieniowej, ale już nie rozwojowej, tylko takiej już niebezpiecznej dla zdrowia, czyli jeśli dziecko je mniej niż 20 produktów, czyli je w bardzo skąpy sposób i po prostu boi się nawet próbować nowych rzeczy. I to jest w ogóle osobny temat i nie będę tutaj się zagłębiać, ale dzieciom, które jakby nas martwią przez to, że mają bardzo mało urozmaicone jedzenie, też nie do końca możemy zaufać, no bo one potrzebują wsparcia, a może nawet terapii. Są też dzieci, które zajadają emocje i na pewno to możemy zobaczyć, bo jakby to też odbija się w ich wyglądzie, bo dzieci tyją i no też sięgają po prostu po przekąski, jedzą między posiłkami, podjadają i tutaj też potrzebują naszego wsparcia i pomocy. Są też dzieci, które może nie jedzą źle, nie widzimy, że źle jedzą, ale wyglądają jakby w nieodpowiedni sposób, nieadekwatny do tego, jak jedzą i też potrzebujemy się tym zainteresować, czy nie ma tam jakichś zaburzeń metabolicznych. Także jakby no jednak rodzic powinien czuwać nad tym.
Nie kontrolować w taki idealny sposób, bo się nie da, bo te dzieci przecież nie cały czas nie są tylko z nami i będą jadły w różnych miejscach innych, ale jeśli będziemy tłumaczyć, jeżeli będziemy je przyzwyczajać do różnych dobrych i zdrowych rzeczy, to one też je po prostu polubią z czasem i też będą je wybierać, bo się na przykład przesłodzą czymś, będą miały taki jakby mniejszą tą tolerancję na słodkie. Także jednak no, my rodzice warto, żebyśmy mieli nad tym taką pieczę, ale też sami musimy wiedzieć, jak to robić. W związku z tym też zapraszam do nagrania o tym, jak zdrowo odżywiać dzieci. No i ciekawa jestem Waszych refleksji, jakie Wy macie doświadczenia, jakie Wy macie przygody, jakie Wasze są dzieci w temacie jedzenia. Czy rzeczywiście potrzebują Waszego wsparcia, Waszej pomocy, czy same sobie dosyć intuicyjnie dobrze wybierają, jeśli chodzi o jedzenie. Także zapraszam do komentowania. Pozdrawiam, pa!